Dzień dobry, moi drodzy. Mój wczorajszy film, jak widać, wywołał sporo emocji. Ponadto zaczął żyć własnym życiem. Natrafiłam na ten krótki kawałek w internecie. Przetłumaczyłam go i wstawiłam na swój kanał. Wstawiłam bez komentarza, aby każdy z Was miał możliwość wyrobić własne zdanie. Jednak poproszono mnie o komentarz do tego filmu. Kolejny komentarz. Mam mieszane odczucia. Z jednej strony świadomy jestem niechęci Ukraińców do nas, choćby po wywiadzie z Arestowiczem, czy po mianowaniu Melnyka na szefa MSZ. I wiem, że może być między nami gorąco, lecz z artykułu na Wikipedii na temat tego łysego wynika, że po rozpoczęciu wojny na Ukrainie uciekł on do Rosji, szukając azylu politycznego. Wiemy, że nasze stosunki z Rosją, mówiąc delikatnie, nie są zbyt przyjacielskie. Może jest to też element wojny informacyjnej i sianie fermentu? Co myślicie? I rzeczywiście w Wikipedii w informacji o Ilie Kiwy jest taki oto wpis. Niestety mało kto czyta do końca. W 2017 został absolwentem Narodowej Akademii Spraw Wewnętrznych. 8 lipca 2017 roku został wybrany na przewodniczącego Socjalistycznej Partii Ukrainy. 3 listopada 2018 roku z ramienia tej partii został ogłoszony kandydatem na urząd prezydenta Ukrainy. 25 stycznia 2019 roku Centralna Komisja Wyborcza zarejestrowała oficjalnie jego kandydaturę. 6 lipca 2019 roku zrezygnował z funkcji lidera SPU. W wyborach prezydenckich 2019 roku zdobył jedynie 5869 głosów, 0,03% poparcia. W tym samym roku wystartował w wyborach parlamentarnych z ramienia opozycyjnej Platformy Za Życie, uzyskując mandat deputowanego do Rady Najwyższej Ukrainy. 21 stycznia 2020 roku został wybrany szefem połtawskich struktur opozycyjnej Platformy Za Życie. W 2022 roku został pozbawiony mandatu parlamentarnego za zdrady państwa na rzecz Rosji. Wiedzieliście o tym? Mnie też szokowało to nagranie, dlatego zaczęłam szukać informacji o tym człowieku. Wyglądało mi to na wyrwane z kontekstu treści. Znalazłam obszerny materiał, który tłumaczę dla Was. Myślę, że jutro będę mogła wstawić go na swoim kanale. Jest nie mniej szokujący niż ten wczorajszy.
Powiem tak, pomimo zawiłej historii, ten człowiek nie jest i nigdy nie był banderowcem, a najlepiej w skrócie, 2 tygodnie temu on sam o sobie powiedział.
Украине есть только два формата.
Na Ukrainie są tylko dwa formaty: ci, kto rucha, i ci, kogo ruchają.
Это те, кто трахает, и те, кого трахают. Так вот, быть трахнутым клоунами мне не позволяет воспитание, а трахать свой украинский народ мне не позволяет совесть.
Cóż, bycie ruchanym pajacem nie pozwala mi wychowanie, a ruchać swój ukraiński naród nie pozwala mi sumienie. Musiałam wyjechać, aby mieć szansę ratować.
Поэтому мне и пришлось выехать, для того, чтобы у меня появилась возможность спасать.
Ratować tych, którzy są skazani na karę śmierci.
Спасать тех, кто приговорен к смерти.